Witam wszystkich w kolejnym materiale cyklu, w którym nie tylko prezentuję swoje programy, ale omawiam też różne tematy okołoprogramistyczne. A dzisiaj, niejako kontynuując poprzedni temat, w którym wyjaśniałem, skąd wziął się problem roku dwa tysiące trzydziestego ósmego, chciałbym odpowiedzieć na inne pytanie. Dlaczego kiedyś dawniej, choć być może czasem, jeżeli ktoś jest nieuważny, to nawet dzisiaj, programy Windows przestawały działać po czterdziestu dziewięciu dniach od uruchomienia się systemu? Gdy pojawiały się pierwsze wersje systemu Windows, tak naprawdę nikt w ogóle nawet nie myślał o tym, żeby komputer pracował dłużej niż kilka godzin. Troszkę się to zaczęło zmieniać już w okolicach roku dziewięćdziesiątego piątego, dziewięćdziesiątego ósmego, kiedy to wychodziły takie bardzo już atrakcyjne wizualnie wersje systemu Windows. Natomiast one miały taką przypadłość, że trudno było, aby popracowały przez kilka dni, czasem nawet cały dzień. Stąd wziął się też ta, taki slogan, który parafrazował hasło Microsoftu z, bodajże z kampanii reklamowej dziewięćdziesiątego trzeciego roku, y, które głosiło, y, Where do you want to go today? Czyli dokąd chcesz dziś pójść? A w przypadku systemu Windows zostało to sparafrazowane na What computer do you want to sink today? Czyli jaki komputer chcesz dzisiaj zatopić? Każdy użytkownik tych systemów Windows dziewięć pięć czy dziewięć osiem, nie wiem, czy udało mu się przepracować chociażby dzień, dwa, no może góra, bez wi... Oczywiście taki żart, takiego widoku, a mianowicie niebieskiego ekranu, który wy-, wymuszał ponowne uruchomienie komputera. Ale gdy pojawił się Windows dwa tysiące i Windows X P, okazało się, że te systemy potrafią działać całkiem długo bez żadnej awarii. To właśnie wtedy Windows stał się ofiarą tego sukcesu, ponieważ okazywało się, że po czterdziestu dziewięciu dniach dzieją się różne nieprzewidziane rzeczy, a system ulega nagle awarii. Skąd się ten problem bierze? W systemie Windows istnieje pewna taka bardzo fajna funkcja GetTickCount.
No, taką nazwę, ja się tą nazwą będę posługiwał, natomiast bez większego znaczenia. Warto ją tylko zapamiętać, bo się będę odnosił. Co ona daje? Ona zwraca liczbę milisekund od momentu uruchomienia systemu. Dla wielu programów jest to bardzo fajne, użyteczne narzędzie, ponieważ w prosty sposób można między innymi sprawdzić, jak długo system Windows pracuje, ale można też sobie mierzyć czas od jakiegoś momentu do jakiegoś momentu, a ta funkcja jest nieczuła na zmiany zegara systemowego. Problemem jednak tej funkcji jest to, że zwraca ona wartość trzydziestodwubitową. Jeśli policzymy sobie, jaka jest maksymalna wartość trzydziestodwubitowa, dwa do potęgi trzydziestej drugiej minus jeden to jest maksymalna wartość trzydziestodwubitowa bez znaku, o czym już wspominałem też w poprzednich filmach. I teraz, skoro jest ona wyrażona w milisekundach, to dzieląc przez tysiąc mamy w sekundach, dzieląc przez sześćdziesiąt mamy w minutach, dzieląc przez sześćdziesiąt mamy w godzinach i dzieląc przez dwadzieścia cztery mamy w dniach. I tu dostajemy właśnie czterdzieści dziewięć i siedem dziesiątych dnia. To jest maksymalna wartość, po której przekroczeniu ta wartość się po prostu zeruje. A to może spowodować nieoczekiwane efekty. A jakie? Przedstawię Wam teraz program, który właśnie prezentuje działanie tej funkcji. Po wywołaniu ta funkcja zwraca liczbę milisekund od ostatniego uruchomienia, ale jak widać, te czasy się troszkę powtarzają, ponieważ ta funkcja nie zwraca dokładnie co do jednej milisekundy, ale opiera się o zegar systemowy, to jest zegar niskiej precyzji, który mniej więcej do dziesięć do szesnastu milisekund ulega swojemu zwiększeniu. Stąd jakiś czas szesnaście milisekund więcej i więcej i tak co skok mniej więcej piętnaście szesnaście milisekund. Tak działa ta funkcja. Ale załóżmy, że programista w jakiś sposób tą funkcję chce wykorzystać. Przyjmijmy, że wykonuje on jakieś zadanie i chce to zadanie wykonywać co sekundę. Czyli przed wykonaniem zadania pobiera sobie wartość obecną z tej funkcji, czyli ile milisekund minęło od uruchomienia Windowsa. Następnie wykonuje zadanie i następnie znowu pobiera czas i sprawdza, czy ten nowy czas jest większy od starego plus tysiąc milisekund. Zatem czy minęła sekunda. Jeżeli nie, to po prostu cały czas pobiera i czeka, czeka tak długo, aż ta sekunda minie.
i w momencie, kiedy sekunda mija, z powrotem wraca do początku, pobiera znowu bieżący czas, wykonuje zadanie. Cały algorytm się powtarza. Ale co się stanie, jeżeli ten czas ulegnie przekroczeniu? Jak pokazywałem już w poprzednich programach, przekroczenie zakresu zmiennej może się objawiać dwojako. Albo program wygeneruje błąd, albo ta wartość ulegnie zresetowaniu. Bo jeżeli ktoś chce szczegóły, to odsyłam do poprzednich filmów. Link też na dole w opisie się znajdzie poza kartą u góry. Jak zatem zachowa się program przy kontroli? Ten program symuluje właśnie jeszcze raz na chwilkę ten algorytm, czyli sprawdza czas, symuluje wykonanie jakiegoś zadania, następnie sprawdza co pewien czas, jaki jest obecnie licznik i po przekroczeniu pewnego czasu ponownie wykonuje zadanie. Co się będzie działo w momencie, kiedy będziemy zbliżać się do tego czterdziestego dziewiątego dnia, siedemnastej godziny, drugiej minuty i czterdziestej mniej więcej siódmej sekundy? Jak widać, program tutaj wykonywał, wykonywał, wykonywał. Jeżeli minęła sekunda, wykonał, jeżeli minęła sekunda, wykonał, zapamiętał, porównywał cały czas tą zapamiętaną wartość. Czyli jeżeli tu była taka wartość, wykonał zadanie, następnie tą wartość zapamiętał, dodawał tysiąc, otrzymywał taką, porównywał z wartością bieżącą. Tu wykonał zadanie, powinien wziąć tą wartość, zwiększyć ją znowu o tysiąc, ale już mu się to nie udało, ponieważ jeżeli zwiększymy ją o tysiąc, to miałaby tu końcówkę siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt, a więc ponad ten zakres. Zatem w pierwszym przypadku z kontrolą wartości dostajemy błąd, program przestaje działać. Ale program niekoniecznie musi błąd pokazywać, może taką wartość resetować. Co się stanie, jeżeli programista z użyciem trzydziestodwubitowych zmiennych będzie wykonywał bardzo podobne zadanie, ale bez kontroli przekroczenia zakresu? Ponownie, co sekundę zadanie się wykonuje, ale w momencie, gdy zbliżamy się do tego przełomu, do tej krytycznej godziny, zadanie zaczyna się wykonywać Praktycznie non-stop. To może powodować w programach na przykład wręcz zawieszenie takiego programu, ponieważ zadanie zajmuje absolutnie wszystkie zasoby. Szczególnie istotne to było właśnie w tych starszych systemach jeszcze X P dwa tysiące, gdzie zarządzanie tymi zasobami nie było tak dobrze rozwiązane. Zresztą nie było też procesorów wielordzeniowych, które by sobie bez problemu radziły z wieloma zadaniami naraz. Jeżeli popatrzymy, to ta wartość zwiększona o tysiąc, jak już pokazywałem, przekracza i dostajemy wartość sto pięćdziesiąt cztery. Jeżeli teraz taką wartość porównujemy z bieżącym licznikiem, który jeszcze jest poprawny, no to się okazuje, że ta wartość jest cały czas mniejsza. Ponieważ się zresetowało, ona się od zera zaczyna liczyć, mniejsza, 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 czyli cały czas jest spełniony warunek, że bieżąca godzina jest większa niż założona. I dopiero po jakimś czasie, gdy główny licznik tego czasu, czyli z funkcji GetTickCount również ulega przekroczeniu i wyzerowaniu, no to program wraca do normalnego działania. W rzeczywistych warunkach najczęściej się to kończyło tak, że programy mogły się na przykład zawieszać. Jest i trzecia opcja. Jeżeli takie porównanie będzie wykonane nie na trzydziestu dwóch bitach, ale na sześćdziesięciu czterech, to może być związane albo z rodzajem użytych zmiennych, albo ze sposobem, w jaki kompilator dokonuje kompilacji takiego kodu i jak będzie realizował porównania. W tym przypadku no na początku wszystko wygląda ok, ale po przekroczeniu zadania już przestają być wykonywane. Ponieważ udało nam się oczywiście dodać tysiąc do poprzedniej wartości i mamy kolejną wartość przekraczającą trzydzieści dwa bity, ale licznik, czyli wartość funkcji GetTickCount, uległ zresetowaniu. I w tym momencie już nigdy nie będzie bieżąca wartość większa od tej założonej, czyli ostatnio zmierzonej plus tysiąc. W takim przypadku program po prostu przestawał działać, przestawał wykonywać swoje działania. Ta funkcja może być też wykonywana do pomiarów czasów. I jeżeli mierzymy, ile czasu trwa jakieś zadanie i nagle się okazuje, że podczas zresetowania się tego licznika wychodzi jakaś absurdalna wartość. W tym przypadku, jeżeli ta wartość będzie użyta do jakichś dalszych obliczeń, dostaniemy po prostu błędne wyniki.
Tutaj naprawdę możliwości są bardzo duże, to wszystko zależy od tego, w jaki sposób programista wykorzystuje te wartości, natomiast generalnie jest to jakiś tam rodzaj błędu. Może się później ten program z tego powodu zawiesić, może wyrzucić błąd, a może po prostu dawać błędne wyniki. Zatem po przekroczeniu tego czterdziestego dziewiątego dnia, jeżeli programista używa tej trzydziestodwubitowej wersji funkcji, no to możemy niestety spotkać się albo z błędem, albo z niekontrolowanym wykonywaniem jakiejś liczby zadań, albo z zaprzestaniem w ogóle wykonywania kolejnych zadań, no albo z błędnymi wynikami. Problem ten został naprawiony dopiero w Windowsie Vista albo w przypadku wersji serwerowej Windows Server dwa tysiące osiem, gdzie wprowadzono funkcję GetTickCount sześćdziesiąt cztery, a zatem sześćdziesięcioczterobitową wartość. Na jak długo taka sześćdziesięcioczterobitowa wartość wystarcza? Możemy to policzyć, czyli analogicznie dwa do potęgi sześćdziesiątej czwartej minus jeden. Mamy czas w milisekundach, jeżeli go podzielimy przez tysiąc, mamy w sekundach, minutach, godzinach, dniach. Jak widać, jest to ogromna wartość, która praktycznie przekracza pół miliarda lat. Zatem w momencie użycia już tej funkcji sześćdziesięcioczterobitowej na pewno żadnych takich problemów nie będzie, ale trzeba zwrócić uwagę, że programista, jeżeli jawnie sam używa tej funkcji, to musi pamiętać o tym, aby używał właśnie wersji sześćdziesięcioczterobitowej, a nie tej trzydziestodwubitowej. Z drugiej strony, jeżeli użyjesz wersji sześćdziesięcioczterobitowej, jego program nie będzie działał ani na Windowsie X P, ani na Windowsie dwa tysiące. Może to oczywiście zmodyfikować tak, żeby dla jednego systemu używać jednej, dla drugiego drugiej. Ale ten problem wtedy w tych starszych systemach dalej pozostaje. Z powodu używania właśnie tej wersji trzydziestodwubitowej były takie przypadki w tych wcześniejszych wersjach Windowsa, gdzie na przykład dla DirectXa powodowało to problemy z synchronizacją grafiki, animacji. Niektóre gry albo przestawały działać, albo w sposób niestabilny działały, jakieś efekty w ogóle mogły się nie renderować, animacje mogły albo znikać, albo zapętlać się w nieskończoność. Tak jak to pokazywałem na swoim programie, w zależności od przyjętego rozwiązania możemy mieć albo kółko wykonywanie tego samego zadania, albo zaprzestanie wykonywania zadania w ogóle.
Takim dobrym przykładem właśnie był World of Warcraft, te wersje przede wszystkim około tam dwa tysiące piątego roku. Podobnie było to też zresztą w Counter-Strike, gdzie ta wersja jeden sześć mogło tam dochodzić do, albo do resetowania meczów, albo jakichś problemów z czasem trwania rund, nieprawidłowego przyznawania nagród na koniec meczu. Innym przykładem znowu gra i Minecraft. A głównie tutaj chodziło o serwery minecraftowe w wersjach do jeden pięć dwa, które też używały właśnie tej trzydziestodwubitowej wersji funkcji i tam najczęściej to wyglądało tak, że nagle użytkownicy potrafili przeskakiwać gdzieś w obrębie świata, po prostu się teleportować. Ale w samym systemie Windows także był problem, między innymi właśnie w systemie Windows dwa tysiące, gdzie ta funkcja była wykorzystywana do pomiaru czasu życia połączeń sieciowych i po upływie tego czterdziestego dziewiątego dnia mogło to prowadzić do jakichś niespodziewanych albo rozłączeń, albo w ogóle jakiegoś niepoprawnego przetwarzania pakietów. Bardzo podobnie problem objawiał się w bazie MySQL, oczywiście instalację na Windowsa, gdzie też mogło dochodzić do zrywania połączeń. Jak widać na początku, no, nikt <laughs> nie przewidywał, że systemy będą działać bez przerwy przez tak długi okres czasu i programiści po pierwsze musieli najpierw dostać narzędzie w postaci sześćdziesięcioczterobitowej wersji tej funkcji, a ta pojawiła się, raz jeszcze przypominam, dopiero w Windows Vista albo Windows dwa tysiące osiem w wersji serwerowej. A poza tym musieli się nauczyć wykorzystywać tą funkcję, aby ich programy działały poprawnie, ponieważ jeżeli programista tego nie zrobił, to nawet najnowszy system niestety nic tutaj nie pomoże. I to tyle w temacie. Jeżeli interesują Was jeszcze jakieś zagadnienia, chcielibyście o czymś posłuchać, to sekcja komentarzy oczywiście jest dla Was.